Na konińskich ulicach i skwerach zaczyna widać, że wielkimi krokami zbliżają się święta Bożego Narodzenia, ale wcześniej, bo już w najbliższy poniedziałek będą Mikołajki. Tego dnia tradycyjnie na Placu Wolności rozbłyśnie duża choinka. Dzisiaj została już ustawiona, a jutro będzie udekorowana. A skąd przyjechała?
Ta jodła została podarowana przez mieszkańca Konina. Przyjechała z Laskówca, z ulicy Kuratowskiego. Jutro już zaczynamy ją dekorować, tak żeby była gotowa na oficjalne odpalenie 6 grudnia.
To nie jedyna choinka, którą pracownicy konińskiego PGKiM-u dzisiaj ustawili. W sumie w czterech lokalizacjach pojawiły się jeszcze trzy, a były to dość skomplikowane działania.
Będzie jeszcze choinka ustawiana na Placu Niepodległości, przy hali Rondo i na targowisku miejskim.
Wszystkie drzewka zostały ofiarowane przez mieszkańców Konina. Poza tym wzdłuż ulic sukcesywnie zawieszane są ozdoby świetlne, które po zmierzchu będą cieszyły oko wieloma kolorami.
Już zaczynamy dekorować na mieście. Starówka już jest praktycznie przystrojona iluminacjami i stopniowo montujemy na innych rejonach Konina.
Niedługo także na Placu Wolności znów pojawią się duża świecąca bombka i karoca, które przyciągają mieszkańców i gości, głównie dzieci, aby zrobić sobie świąteczną fotografię. Zapraszamy zatem 6 grudnia na godzinę 12 na uroczyste rozświetlenie choinki przed budynkiem Urzędu Miasta.